Dziś pijemy wino TOCORNAL ze szczepu Cabernet Sauvignon 2020 rocznik.
O, stary.
Cono Sur, <clears throat> producent kapsel. Czy kapsel, zakrętka, nie kapsel. <clears throat> O, 12% alkoholu. Region Valcenter, czy Valcentral, czyli Chile. A jest, wytrawne chilijskie, wyprodukowane, butelkowane w kraju pochodzenia. Dobrze świadczy to. Ładny rubin, kolor taki typowy dla Caberneta.
Ładnie. A z tego regionu jeszcze chyba nic nie piliśmy, co?
Z czego?
Z tego regionu.
Cały czas pijemy chilijskie wino z Valcentral.
A powiedz mi, a cena?
Dwadzieścia pięć.
Coś koło tego.
Czy kupione w normalnym sklepie spożywczym, społemowskim.
Z Połomowskim, tak.
E, Cono Sur, dosyć popularny producent win.
Co czujemy?
Jakieś kwaśne owoce.
Właśnie owoce. Ale nie-
Ale nie tylko, trochę zie, zie, zielska w sensie papryczki, papryki zielonej.
coś w opisie jest? Nie wiesz jeszcze.
Mm, Nie czytałem. Idziemy na żywioł jak zwykle, a potem będziemy sprawdzać.
Mhm.
Coś zielonego, tak, przyprawy jakieś. No i papryka.
No taki
Śliwki jakieś.
Znaczy z zapachu próbuję wywnioskować, ale...
czerwone owoce.
Jakieś takie na początku były, a później zielone bardziej papryki jakieś takie, co, co, by,
Mhm.
Liście czegoś.
co by bardziej mówiło o Carmenere niż o Cabernet Sauvignon, ale zobaczmy.
Mhm.
No ale
No taki bukiet przyjemny, nie?
tak.
A i w smaku bardzo przyjemny.
No dobra, zachęciłaś.
Mhm.
W smaku o wiele przyjemniejszy niż w zapachu. Jest smak bardziej konkretny. Delikatna kwasowość, ale przyjemna.
W ogóle cierpkości brak. Fajne.
No tanin nie za dużo. Cierpkości mało.
Mhm.
Gładkie wino, bardzo. Ale żebym pił tak w ciemno, to bym powiedział, że to Carmenere jest, nie Cabernet.
Mhm.
Czyli jest e, smak tego, tej papryki wędzonej takiej.
Tak, tak, trochę takiej delikatnej pieprzności też jest.
Jest troszkę pieprzności, ale też jest przyjemna kwasowość
Minimalnie, ale jest.
Ale beczkę też czuję trochę.
e, wiśni.
Mhm.
Troszkę, troszkę później się
I taka deseczka, ale
Mhm.
pojawia. Na początku nie było tego.
a taki długi e, ma finisz, tak.
Mhm. Ale nie przeszkadzający, takie gładkie.
Nie, tak czuję, że tak mi cieplutko i tak miłość mi układa na przełyku.
Mhm.
Taki aksamin trochę.
Super. Czyli co, wino takie jest ok.
Fajne.
No i mimo 12% alkoholu tak nie za wiele, nie? Znaczy normalnie.
Normalnie nie czuć. Znaczy, jest tam jakaś goryczka, ale to bardziej przyprawy
Yy, Ale
Mhm.
czuć niż
przeważnie przy winach y, właśnie 12% alkoholu to takie one są już y,
To pieprzność chyba, co?
Rzadko.
rozwodnione, rzadkie.
rozwodnione jakby, nie? A to nie jest.
Nie, to jest takie
Mhm.
To jest y, do, dobre, bogate.
dosyć dosyć konkretny ma smak, z zapachem trochę gorzej, ale spójny.
Fajne. Kwasowość delikatna, nie?
Tak się je.
Tak, cukru zero, delikatny.
Właśnie nie wiem, co to jest. Czy to są wiśnie takie
Tak.
Czy śliwki?
mega, mega, mega dojrzałe?
Wiśnie i śliwki, no nie?
Możliwe.
Dobra, co, poczytamy?
Poczytamy.
Mhm.
Nie wiem, czy ja będę widział, bo tam strasznie mała czcionka jest.
Yy,
Weź lupę, weź lupę. Nie żartuję.
Ten idealnie zharmonizowany Cabernet Sauvignon jest zamkniętym w butelce wspomnieniem niezwykłej postaci Ismaela TOCORNALa, który wskazał chilijską Dolinę Centralną, z której pijemy najwięcej win chilijskich, jako wyjątkowe miejsce, gdzie rodzą się najlepsze grona dające wina, które oddają esencję każdego zawartego w nich szczepu.
Mm.
Zachwyca intensywnie rubinową barwą, co jest prawdą, oraz owocowym aromatem z wyraźnie wyczuwalnym akcentem czarnej porzeczki.
Uuu.
No, wiem, bardziej czarna porzeczka.
Pijało się bardziej czarnoporzeczkowe.
Nie, nie, nie powiedziałbym, że to czarna porzeczka.
Nie jest teraz tak trochę.
Wiesz co, może delikatnie, ale bardziej to w paprykę zieloną
Mhm.
Tak.
skręca niż w e, porzeczkę
Mhm.
A właśnie wiedziałam, co to.
czarną. To się może delikatnie pokrywać ten smak,
Myślałam, że to dojrzała wiśnia, a to dojrzała porzeczka.
Ale, ale,
ale nie, czasami bierzesz i to jest ewidentna czarna porzeczka.
ale
Tak.
Tutaj to tak.
A to taka dojrzała, taka wiesz, aż słodka, nie cierpka.
czarna, po,
No.
czarna porzeczka ma specyficzny smak taki, no nie da się jej pomylić.
Mhm.
Dobra, dobra, ale żeby nie było, porzeczki i śliwki.
No, to ja
U.
No to
śliwką.
Z niuansem czekolady i wanilii. Nie, no tam.
no te śliwki to może być, ale czarnej porzeczki to bym tu
Ale
A wanilia?
nie...
Czekaj, szukam.
No wanilia to też jakoś.
Nie, bo wanilia to słodycz wyszła, a nie idzie.
znaczy, generalnie, yy, żeby czuć czarną yy, czekoladę i, i znaczy tak wanilię delikatnie, tak?
Wiecie, że może i czuć wanilię. Później tak.
Jak już, jak już przeczytałem,
Znaczy to już na przełyku, taki po dłuższym momencie.
Mhm.
e, wydaje mi się, że te wina, gdzie ewidentnie były czekolada i wanilia, to, to były jednak cięższe wina. To jest w miarę delikatne,
Mhm.
Mhm, tak.
zwiewne. To Hmm, dobra. E, na podniebienie dobrze zbalansowane. Na podniebieniu dobrze zbalansowane.
Bardzo.
Długie i pełne.
To prawda. Prawda.
Doskonale komponuje się z
No, makaronem.
daniami na bazie czerwonych grillowanych mięs, makaronów też i dojrzałych serów.
Aj, nie.
Podawać w temperaturze 16-18. Dystrybutor Timma. Um,
No ta śliw, śliwka to jeszcze bym y,
z tym czer-
Tak jest właśnie.
się zgodził. Ale z czarną porzeczką to bym dyskutował.
ja z tymi makaronami bym się zgodził, ale z tymi grillowanymi czarnymi, czerwonymi mięsami takie jest lekkie.
Mhm. To ono jest za takie lekkie.
Jest
Można dyskutować na temat, co się czuje, czy, czy czegoś się nie czuje, czy do czego pasuje, ale to wino jest naprawdę świetne.
Tak. Do serów. Mhm.
nie, jest dobre, fajne, tylko y, z opisu bym pomyślał, że jest o wiele bardziej ciężkie.
Bardzo. Tak.
Mm, tak.
A ono jest.
Właśnie ta czekolada, wanilia, to, to, to tudzież to, że nadaje się do, idealnie pasuje do grillowanych e, mięs, no to, to,
Mhm. Mhm.
No. Bardziej, no właśnie do makaronów, nie?
to, to jest tak, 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 tak.
I do serów, tak.
Ono jest delikatniejsze, ale jest fajne, jest pełne.
Ale fajne, nic nie przeszkadza. Nie zostaje, że cierpkość czy
Mm.
Mhm.
pieprzność.
Mm. I ma finish, fajny finish.
Mhm.
E, tanin nie za dużo, beczki nie za dużo. Jakieś
Też tak, nie za dużo.
Mhm.
tam szczątkowe ilości, ale to, to co?
Punktacja.
Chyba tak, no, na co czekać.
Tada! Osiem.
O,
O, osiem, tak.
8, tak?
Tak, a ja dziewięć.
Zgadzam się.
Eee, a ja 8 i połowę. Mm.
Czyli osiem i pół.
Czyli 8,5.
No osiem i pół końcowo.
Dlaczego 9?
No.
No, bo mi to wszystko pasuje.
Nic nie przeszkadza.
Nie.
Jest ok, wszystko się zgadza na swoim miejscu.
Mhm.
Eee, mi jakby było takie bardziej w aromacie, trochę tak krok do przodu.
Te, tego bukietu trochę nie ma, nie?
Bukietu brakuje, brakuje.
Tak. No.
Znaczy, nie to, że go w ogóle nie ma, go trochę brakuje.
Nie, nie.
Jakby było więcej, to by było milej, fajniej. Ale jest całkiem fajnie.
No ale osiem i pół to będzie tak.
Czyli 8,5 jest dobrą oceną.
Mhm.
Także do kupienia w dobrych sklepach z winem TOCORAL, TOCORNAL. To cornal czy TOCORNAL? Jak zwał, tak zwał. Nie, czy to się chyba konosur, także tutaj też będzie TOCORNAL. Ok, od nas 8,5 i jak najbardziej polecamy.